Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: bycie z osobą, która nas nie kocha, albo my jej nie kochamy. Dobrze. Karty przyłożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty. To czytanie może być dla niektórych trudne, bo w grę wchodzą nasze uczucia. Sedno, dziesiątka buław. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka monet. Wynik, odpowiedź, rada? Pustelnik. Sedno, dziesiątka buław. To jest dźwiganie związku. Człowiek czuje przemęczenie sprawami swojego partnera. W sprawach konfliktowych partner obarcza nas winą. Tutaj może być porozumienie, ale kiedy jedna ze strony albo dwie strony zdecydują się coś poświęcić dla związku. Jeżeli partner wymaga od ciebie zbyt wiele i chce twojej rezygnacji z rzeczy, które są ci bliskie, to zastanów się, czy warto. Czy warto to poświęcić dla niego, czy dla dobra związku. W tym związku czy znajomości widzę wyczerpujący czas i stratę czasu. Dziesiątka buław pokazuje prawdę o samym sobie i o stronie przeciwnej. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka monet. Jednak ściskamy. Nie chcemy podzielić się czy dać. Tutaj jest pokazany strach przed otwarciem się. Wcześniej mogliśmy być oszukani, podejrzliwi. Jedna ze strony twardo stoi na ziemi i jest ukierunkowana na cel, na swoje dobro. Ale ja tutaj miłości nie widzę. Raczej miłość do pieniędzy, do majątku. Jedna ze strony może się trzymać na uboczu i może obserwować. Wynik, odpowiedź, rada, pustelnik. To jest wycofanie się. To jest wycofanie się z aktywnego życia. To jest ostrożność. Osoby w związkach nieformalnych mogą spodziewać się oddalenia osoby, z którą są w związku. Powodem może być brak zaufania do strony przeciwnej. Możemy być zmęczeni ciągłym gadaniem strony przeciwnej. To jest również lęk przed odrzuceniem.
Trzyma się czegoś kurczowo, co już wypaliło się, albo nigdy nie wytworzyła się miłość. Nigdy nie wytworzyła się miłość do ciebie, czy do strony przeciwnej. Trwanie w takiej relacji spowoduje u ciebie gorycz, brak spełnienia, stratę czasu. Nie czekaj, że strona przeciwna zmieni zdanie, aby z tobą być, albo pokocha cię. Tutaj też widzę waszą relację jako nierówną. A to już jest skazane na porażkę. Tutaj również jest pokazane coś takiego. Będę się podkładała, dźwigała związek. Będę wszystko robiła. Tylko bądź ze mną i kochaj mnie. Tak nie można. Poszukaj sobie jakiegoś przewodnika, aby pomógł ci wyjść z tej patowej sytuacji. On wskaże ci drogę, drogę do szczęścia. I tego ci życzę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.